Motyw postaci. Coś, co ja nazywam drive'em. I jest to moim zdaniem najistotniejszy element przy budowaniu swojej postaci. To jest powód, dla którego ta postać, nie wiem, wstaje z łóżka, przypina kałacha do pasa, ładuje amunicję do miecza i idzie w świat coś zrobić, nie?
Amunicji do miecza.
No wszystko zależy od systemu.
Nogami.
Słuchajcie, dlaczego...
Ale nie musi być jeden.
Co?
Nie musi być jeden.
Wiesz co? Ja w tej sytuacji radziłbym wybrać jeden, który powoduje, który jest mocniejszy.
Można znaleźć w sumie.
Żeby był jeden, który tak naprawdę ciągnie. Zaraz o tym przejdę, to jest coś, co MGK wykorzystuje, żeby cię wplątywać w kłopoty. To, że... przepraszam, jeszcze dokończę. To, że każdy ma jakieś wątki poboczne, jak najbardziej tak. Nie? Jakąś historię, o tym też za chwileczkę powiem. Natomiast jedna rzecz, która zawsze wiadomo będzie, że tą postać pociągnie, że to będzie motywowało ją. To zarówno pomoże tobie w odgrywaniu, będziesz wiedział, na czym się skupić i pomoże MGK-owi, żeby tak naprawdę dać mu haczyk na tą postać. Że jeżeli MGK będzie potrzebował, żeby drużyna poszła w prawo, to on to wykorzysta, żeby cię tam pociągnąć razem z drużyną. Ok? Teraz tak. Co ten drive daje wam jako graczowi? Po pierwsze, określa styl postaci. Inną postacią będzie ktoś, kto pała żądzą zemsty, inaczej będzie rozmawiał facet, który chce zostać prezydentem. Nie? W pewien sposób to jest właśnie styl postaci, reakcja na otoczenie. Co ta postać sobą reprezentuje, co myśli, to jest tak jakby rdzeń, kręgosłup waszej postaci. Druga rzecz, o której warto pomyśleć w trakcie właśnie wybierania tego drive'u, to jest mobilność postaci. Słuchajcie, to jest rzecz, na którą często się nie patrzy, natomiast jeżeli porozmawialiście z MG-iem na początku i wiecie, o czym będzie kampania, to musicie się spróbować chociaż w nią dopasować tak, żeby móc podążać tam, gdzie ta kampania idzie. Grałem kiedyś w kampanii, która przez kilkanaście sesji toczyła się w jednym budynku. Kampania była zamknięta obszarowo, nie? W tym momencie niepotrzebna jest postać, która jest tam, nie wiem, milczącym wędrowcem, która podróżuje po całym świecie, nie? Ale już na przykład, jeżeli zaczniecie grać w Star Warsy czy jakiegoś Travelera, to postać, która jej drive'em jest pilnowanie swojej wioski, nie? Żeby nic jej się nie stało, to macie cholerny problem, żeby tę postać stamtąd ruszyć. Nie? Także myśląc o drive'ie, też pamiętajcie o tym, że ta postać będzie musiała gdzieś wyruszyć, coś zrobić, połączyć się z drużyną. I miejcie to na uwadze, bo to wam pomoże tworzyć pewną rzecz. Dla MGK informacja o drive'ie postaci to jest przede wszystkim, co gracz chce grać. Jeżeli gracz mi powie, że motywem mojej postaci jest zostać polowym feldmarszałkiem w ogóle jakiejś armii za zasługi w boju, no to ja wiem, że ten gracz nie chce siedzieć za biurkiem i pisać listów miłosnych, nie?
Na odwrót, jeżeli ta postać chce zostać, nie wiem, uwieść, tak jak wczoraj było na sesji, uwieść księżniczkę i to jest cel jej w sensie postaci życia, no to już widać, co ten gracz chce grać. On ci tutaj daje informację, słuchaj, ja bym chciał to grać, niech to się przewija przez każdą sesję. Nie? Druga rzecz, którą gracz wam daje, jest powiązana właśnie z mobilnością postaci w pewnej części. Możliwość przyłączenia postaci do tego, co ty chcesz zrobić. Jeżeli chcesz, żeby na przykład moim ulubionym motywem dla postaci jest poszukiwanie kogoś czegoś. Chociażby, nie wiem, w Star Warsie teraz gram postacią, która szuka swojej zaginionej córki. W związku z tym to jest dla MGK po prostu otwarta karta i on, jeżeli potrzebuje, żebyśmy na przykład pojechali tam na planetę A, to mówi, słuchaj, wiesz co? Jeden z twoich informatorów dał ci info, że widziano kogoś podobnego na, nie wiem, Tatooine, nie? Wtedy moja postać przychodzi do drużyny i mówi, słuchajcie, wiem, ratujemy świat, potrzebujemy coś tam, nie, zabić imperatora, bla, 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 ale moja córka jest na Tatooine, ja muszę tam lecieć, nie? No, moi gracze, współgracze nigdy nie zostawią mnie samego, nie? To jest założenie. Natomiast wtedy się pakujemy i lecimy na Tatooine, nie? I to, że tam akurat imperator przebywa na wakacjach, no to już jest kwestia <laughs> przez MGK zaaranżowana, nie? Ale on nam dał możliwość, że idziemy tam, bo ja mu dałem dobry drive. Bo ja mu dałem drive, który pozwoli mi pociągnąć całą drużynę, który on może wykorzystać, nie? Także przemyślając nad tym drive'em, zastanówcie się, jak MGK to może wykorzystać, ba powiedzcie mu o tym, jak on to może wykorzystać. Tego nie widać na ekranie. Możliwość interakcji z drużyną. Jeżeli masz dobry drive, właśnie chociażby to, co podałem jako przykład przed chwilą, przychodzisz i mówisz, błagasz na kolanach, bo potrzebujesz polecieć, mówisz im, opowiadasz o córce, jaka jest wspaniała, jaką sobie wyobrażasz, to buduje pewną interakcję z drużyną. To powoduje, że macie o czym rozmawiać. Coś poza głównym questem, który idziecie i rąbiecie tam kolejnych tam Dark Jedi czy cokolwiek. I tutaj kolejna uwaga, która jest niezwykle istotna. Wy macie drive, wiecie, co chcecie zagrać, wiecie, jak ta postać ma grać. Powiedzcie to MGK-owi. Dogadajcie się z nim, co z tym drive'em ma się dziać. Ponieważ on może mieć inną wizję. I teraz albo się dogadacie, albo przynajmniej wyjaśnicie sobie, co wy byście chcieli. Inny przykład ze Star Warsów, gdzie grałem postacią droida, którego drive'em było poznawanie nowych światów. To był droid badawczy. Miał fokus na to, żeby jeździć od świata do świata i je badać. Nie? Był własnością tam kogoś. Ten ktoś wysłał tego droida razem z drużyną, ponieważ drużyna dla niego pracowała. Chodziliśmy, zwiedzaliśmy, robiliśmy questy, ja byłem szczęśliwy, skanowałem kolejne światy, bla, bla, bla. Po czym drużyna wiedziała, to był inteligentny droid, drużyna wiedziała, że no, ja chciałbym zwiedzać światy.
I w pewnym momencie, co prawda tutaj akurat zrobiła to graczka, ale za pozwoleniem MGK, wykupiła mnie, w zamian za wykonanie questa wykupiła mnie, po czym przyszła do mnie i powiedziała mi: słuchaj, oficjalnie względem prawa galaktyki należysz do mnie, ale ja ci mówię, jesteś wolny, możesz chodzić i zwiedzać światy i je sobie skanować. To było zbawienie dla postaci i to był koniec grania tą postacią. Ponieważ nie było już możliwości dalej, żeby ta postać była przyłączona do drużyny. Zakończył się drive postaci, który łączył ją z drużyną. Ten droid sam z siebie mógł skanować tych planet o wiele więcej niż z drużyną, więc nie było logicznego powodu, żeby zostać z drużyną. Nie? Podobnie na przykład postać, która chodzi i szuka tej córki, to ja przystępowałem do kampanii z założeniem, że ja będę ją szukał do końca gry i nie znajdę, nie? Po to, żeby MG miał drive, żeby mógł zwiedzać te kolejne sposoby. Dla mnie to było oczywiste. Więc wyobraźcie sobie moje zdziwienie, i tutaj MG-kowi akurat zaskoczenie mnie wyszło doskonale, kiedy na tam 20 którejś sesji ja znalazłem tą córkę, nie? <laughs> O! <laughs> Nie? I słuchajcie, to nie jest złe. To jest fajne, pod warunkiem, że MG wie o tym i sobie zawczasu zrobi grunt. To znaczy on zawczasu dał mi hinta, że mam jeszcze jedną córkę. A zawczasu związał mnie przysięgą z kimś w drużynie.
Dobrze, syna. Lub wypadek.
I pomimo, że mój główny drive się skończył, to ja nadal miałem teraz kolejny drive, kolejny powód, żeby kontynuować tą podróż. Kolejną rzecz, która mnie ciągnęła. W związku z tym, czy kończyć drive, czy nie, decyzja należy do Was. Natomiast warto jest, żebyście obgadali to z MG-kiem. Jak wy sobie wyobrażacie historię swojej postaci, jak wy sobie wyobrażacie to, co byście chcieli, żeby ta postać osiągnęła. Mam kilka przykładów drive'ów, które uważam za dobre i złe. Jednym z najfajniejszych drive'ów, jaki w ogóle istnieje, przynajmniej w kinematografii, moim zdaniem, jest Indiana Jones. Słuchajcie, to jest facet, który jest wykładowcą na uniwersytecie. I w pewnym momencie on wstaje z łóżka, autentycznie, zakłada kapelusz, bierze bicz, bierze pistolet i jedzie w ogóle w jakieś obce miejsca, walczy z nazistami, ratuje świat, ocala w ogóle artefakty boskie i tak dalej. Bo ma drive, bo ma motyw, żeby ocalić coś od zapomnienia, żeby zbadać coś nowego. To jest właśnie ten wątek, o którym mówiłem. Poszukiwanie. Poszukiwanie wiedzy, poszukiwanie itemu, poszukiwanie osoby. Coś, co sprawia, że możesz iść z miejsca na miejsce i MG może cię ciągnąć tam, gdzie mu się żywnie podoba, a ty idziesz i jeszcze się tym dobrze bawisz. Nie? Moim zdaniem jeden z fajniejszych wątków.
Terminator. Mowa akurat o Terminatorze z dwójki. Ochrona innej osoby. Słuchajcie, mało co tak fajnie was zwiąże z jakąś postacią z drużyny, jeżeli wy, znaczy w porównaniu z tym, jeżeli wy przysięgniecie ją chronić. Wtedy macie pewność, że jeżeli część drużyny gdzieś podąży, to wy zawsze macie pretekst, żeby za nią podążyć. Zawsze macie jakiś cel, w każdej sytuacji możecie znaleźć jakieś tam wyimaginowane nawet zagrożenie i stworzyć jakąś scenę w grze, która będzie śmieszna, fajna. Polecam kiedyś zagranie Shibą w Legendzie Pięciu Kręgów, takim porąbanym. Naprawdę wychodzą wspaniałe kwiatki. Natomiast to jest wątek, który może napędzać waszą postać i nadal utrzymywać was razem z drużyną, pozwalać wam podróżować. Następnie nieśmiertelny. Tu już się robi mało przyjemnie, bo tak naprawdę ten facet chce zostać jedynym żyjącym. Nie? I tutaj dochodzimy do pewnego problemu. Drive, który jest destruktywny, będzie kiepskim drive'em. Nieśmiertelny?
Nie.
No to dawaj, czemu nie?
Nie, ten facet nie chce zostać jedynym. Bo tak jak oglądasz, już pomijam te takie części, gdzie oni się przenoszą i latają na czymś tam.
Aha.
Ja raczej widzę Nieśmiertelnego jako kolesia, on tak naprawdę nie chce z nimi walczyć. Zobacz, on przez x lat, przez 2-3 wieki siedzi gdzieś w jakiejś, za przeproszeniem, dupie, nie wychyla stamtąd nosa, on nie ma ochoty spotykać innych, bo on wie, że jeżeli go spotka, tak, to zacznie się buba, zginą inni ludzie, zginie jego żona, która już zginęła, tak, przy jakiejś tam okazji i tak dalej.
Mhm.
I on przez bardzo długi czas chowa się.
I słuchajcie, on powiedział lepiej niż ja byłbym w stanie powiedzieć to, co chciałem przekazać. Drive'em Highlandera, drive'em nieśmiertelnego nie jest zabić wszystkich. Drive'em nieśmiertelnego jest przeżyć. To nie jest najlepszy drive. To jest drive egoistyczny, który ciężko was połączy z drużyną. Jeżeli obiecacie komuś ochronę, jeżeli będziecie szukali czegoś, być może możecie grać nieśmiertelny, nie ma problemu, to zależy od systemu, nie? Natomiast drive sam w sobie, aby przeżyć, po pierwsze często sprowadza się do tego, że jesteście niemobilni, bo się gdzieś kryjecie. To jest bardzo logiczny argument przetrwania. Riddick, który żeby przeżyć, zaszył się na planecie, na której nikt nie jest w stanie przeżyć. Najgorszy z motywów, jaki znam, z drive'ów, o ile oczywiście gracie w normalnego RPG, w normalną kampanię taką quasi goodiesami, którzy nie chcą zdobywać świata i zabijać go, to jest motywacja postaci Jeta Li z The One. Drive, on chce zostać jedynym najpotężniejszym, chce zdobyć cały świat. Słuchajcie, połączenie się z drużyną, podróżowanie z nimi gdzieś, żeby coś osiągnąć, coś zrobić, praktycznie jest niewykonalne. I tu jest jeszcze przykład drużyny, w której istnieje kilka fajnych drive'ów. Film Mortal Kombat. Trójka głównych bohaterów.
Jak on się nazywał? Johnny Cage. Świetny motyw, fantastycznie nadający się na granie w kampanii. On chce udowodnić, że jest zajebisty. Pójdzie wszędzie, napluje każdemu w nos, po to, żeby pokazać, że on naprawdę jest taki dobry, jak się mówi, a nie udaje w filmie. Słuchajcie, to jest fantastyczny motyw, jeżeli chcecie zagrać poszukiwaczem przygód, nie? Poszukiwanie przygód, przeżywanie czegoś fajnego jest świetnym drive'em do tego, żeby pójść gdzieś z drużyną. No bo jaki lepszy właściwie, nie? No i tutaj są dwie sporne sytuacje. Liu Kang, który tak naprawdę wyrusza po to, żeby pomścić śmierć brata. Drive destruktywny. Drive, który zakończy się w momencie, w którym on pokona kogoś albo zginie. Nie? Ale popatrzcie, że MGK, w tym przypadku reżyser, wykorzystuje to, żeby Liu Kang uratował świat. Nie? Jego drive'em jest destrukcja, jest zabicie kogoś, ale tak naprawdę to można wykorzystać jakoś. Nie? Tylko że gracz musi się trzymać swojej postaci. I kolejny przykład, taka w pewnym sensie, jeśli byśmy tutaj dedeki podłączyli, no to mamy fightera, monka i paladyna. Pani, która wyrusza, aby aresztować strasznie złego gościa, który zabił jej partnera. Jedzie po to, żeby go aresztować, żeby wymierzyć sprawiedliwość, żeby go złapać. Summa summarum go zabija. Odwrotność Liu Kanga. Jej drive jest świetny i dobry, ale kończy się źle. Kończy się zabiciem de facto, czyli nie do końca tym, o co jej chodziło.